No siema, giełdowe świry, pasjonaci wykresów i wyznawcy zasady kupuj na górce, sprzedawaj jak boli. Tu wasz ulubiony pierzasty showman, Sówka Inwestówka. Dzisiaj odstawiamy na bok wasze marne analizy techniczne, które działają rzadziej niż polska reprezentacja w piłce nożnej i wjeżdżamy w temat, przy którym Szybcy i Wściekli wyglądają jak relacja z zawodów w wędkowaniu podlodowym. Segment pierwszy, pobudka w Caracas, czyli jak wujek Sam zgasił światło Maduro. Wyobraźcie sobie taką scenę. Jest trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Druga rano czasu lokalnego, Caracas. Nicolas Maduro, gość, który zarządzał krajem tak sprawnie, że inflacją można by tapetować stadiony, pewnie właśnie przewracał się na drugi bok, śniąc o nowej dostawie empanad i nagle cyk, prądu nie ma. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, tylko nagle nad miastem słychać dźwięk, który zwiastuje większe kłopoty niż kontrola ze skarbowej w twoim jednoosobowym Januszpolu. Stany Zjednoczone Ameryki postanowiły odpalić operację Absolute Resolve, czyli po naszemu absolutna determinacja, co w wolnym tłumaczeniu na słówkowy oznacza mamy dość twojej gęby i bierzemy twoje zabawki. To nie była jakaś tam pukanina pod blokiem. Wujek Donald wysłał ponad sto pięćdziesiąt samolotów wojskowych, które wystartowały z dwudziestu różnych baz. Rozumiecie to? sto pięćdziesiąt ptaszków w powietrzu, żeby zgarnąć jednego wąsacza, to tak jakbyś wysłał cały oddział antyterrorystów, żeby aresztować gołębia za sranie na pomnik. Cała akcja trwała mniej niż trzydzieści minut. trzydzieści minut. Ja dłużej szukam skarpetek rano w szufladzie, a chłopaki z Delta Force w tym czasie zdążyli zneutralizować bazę lotniczą La Carlota, Federalny Pałac Legislacyjny i kompleks wojskowy Fuerte Tiuna. To było precyzyjne jak cięcie skalpelem chirurga po trzech kawach. Helikoptery M H sześćdziesiąt i M H czterdzieści siedem z legendarnego sto sześćdziesiątego Pułku Operacji Specjalnych, znanych jako Nocni Prześladowcy, wylądowały prosto na podwórku Maduro. I teraz najlepsze, Nicolas i jego małżonka, Cilia Flores, zostali zapakowani do spaczki szybciej niż twój stary pakuje parawan na plaży we Władysławowie. Zamiast do luksusowego hotelu trafili na pokład okrętu U S S Iwo Jima, który już pruje przez falę w stronę Nowego Jorku. Tam czeka na nich sąd dla południowego dystryktu i prokurator generalna Pam Bondi, która pewnie już ostrzy ołówek, żeby wypisać im zarzuty za narkoterroryzm, korupcję i import kokainy na taką skalę, że nawet Tony Montana poczułby się jak amator. Ale tutaj zaczyna się robić ciekawie, bo w necie już huczy od teorii spiskowych. Pojawiają się głosy, że to wszystko to jedna wielka ustawka roku i gruby wałek. No bo słuchajcie, niektórzy analitycy punktują, że wenezuelska armia stawiała taki opór, jakby go w ogóle nie było. Obrona przeciwlotnicza milczała jak ja po pytaniu żony, gdzie są pieniądze z komunii dzieci, a Maduro był prowadzony w kajdankach przez Nowy Jork w taki sposób, żeby każda kamera mogła uchwycić jego smutną minę. Krążą teorie, że Nicolas po prostu dogadał się z Donaldem. Słuchaj Donald, ja wam oddam te rury z ropą, a wy mi dacie nowe nazwisko. Domek w Miami i zapas pączków do końca życia. Czyste Hollywood, zero zaskoczenia. Z drugiej strony mamy twarde dane. Sześciu amerykańskich żołnierzy zostało rannych. Jeden helikopter uszkodzony. Więc jeśli to był film, to efekty specjalne i kaskaderzy byli naprawdę drodzy. Trump ogłosił, że to realizacja doktryny Donroe. Tak, dobrze słyszycie, gość nazwał to swoim nazwiskiem, bo dlaczego by nie? Twierdzi, że odzyskuje aktywa skradzione przez socjalistów. Dla nas, inwestorów, ten moment to był sygnał nuklearny. Kiedy giełdy w sobotę były zamknięte, rynki prognostyczne takie jak Polymarket oszalały. Traderzy obstawiali dalszy rozwój wypadków tak agresywnie, że serwery pewnie dymiły bardziej niż wenezuelskie rafinerie. To był klasyczny moment szoku i przerażenia. Ale zamiast płakać nad losem dyktatora, świat finansów zaczął liczyć, ile warta jest jedna piąta światowych rezerw ropy, którą właśnie zaopiekowali się Amerykanie. Partnerem odcinka jest X T B, Jeśli jeszcze nie macie tam konta, to pewnie wciąż płacicie prowizję jakiemuś smutnemu panu w banku, który ma gorszy garnitur niż ja pióra. W X T B możecie kupować akcje z zerową prowizją, dopóki wasz miesięczny obrót nie przekroczy stu tysięcy euro. Umówmy się, dla większości z was to limit nie do przebicia, chyba że nagle sprzedacie nerkę albo dom po babci, żeby uśrednić jakąś upadającą spółkę, a jeśli wasza wiedza o inwestowaniu jest tak głęboka jak kałuża na parkingu, to mam dla was coś specjalnego. Z kodem SOWKA otrzymujecie dostęp do kursu dla początkujących. Może dzięki temu wreszcie zrozumiecie, że giełda to nie jest kasyno, a wykresy nie służą do wróżenia z fusów. Chodźcie, rejestrujcie się i przestańcie być dawcami kapitału dla innych. Zanim przejdziemy dalej, szybki komunikat dla tych, którzy chcą inwestować, a nie zgadywać jak wróżbita Maciej z giełdowej infolinii. Jeśli wejdziesz w mój link do Investing Pro, masz teraz promocję noworoczną. Aż siedemdziesiąt procent zniżki na subskrypcję. Tak, siedemdziesiąt procent. To nie jest zniżka jak w Black Friday u operatora, tylko realne cięcie ceny. Co dostajesz w Investing Pro? Masz tony wskaźników fundamentalnych, wyceny spółek liczone na podstawie wielu modeli, a nie jednego magicznego Excela. Możesz podglądać portfele i ruchy największych inwestorów, zamiast zgadywać, co robi ten smart money. Masz Propix A I, czyli sztuczną inteligencję, która co miesiąc wybiera spółki na podstawie algorytmów, danych i historii rynku, a nie emocji. Jest też własny inwestycyjny czat w stylu ChatGPT, ale oparty na realnych danych z Investing Pro, a nie na opiniach z forum. Do tego rozbudowany skaner akcji, który pozwala filtrować spółki dokładnie pod twoją strategię, a nie pod losowy hype. Link masz w opisie. Jak chcesz mieć narzędzia, to są narzędzia. A jak wolisz inwestować na czuję w kościach, to powodzenia. Skoro już wiemy, że Nicolas Maduro spędza teraz czas na luksusowym wycieczkowcu z kratami w oknach, czas przejść do tego, co nas, rekiny giełdowe, portfelem wielkości polubień na Instagramie, interesuje najbardziej. Dlaczego wujek Sam zadał sobie tyle trudu? Bo przecież nie chodzi o to, żeby w Nowym Jorku było mniej białego proszku. Gdyby o to chodziło, to połowa Wall Street musiałaby siedzieć w tej samej celi co Maduro. Segment drugi, doktryna Donroe, ropa, lit i wielka ściema o narkotykach. Słuchajcie uważnie, bo teraz wchodzi narracja dla grzecznych dzieci. Oficjalna wersja administracji Trumpa jest taka. Łapiemy narkoterrorystę, bo psuje nam młodzież i kradnie empanady. No piękna bajka, prawie się wzruszyłem, aż mi pióra zmokły, ale prawda jest taka, że te zarzuty o narkotyki to tylko taka zasłona dymna dla Januszy, którzy myślą, że światem rządzi dobro i sprawiedliwość. Prawdziwy powód leży głęboko pod ziemią i śmierdzi znacznie lepiej niż kokaina. Śmierdzi czystą, żywą gotówką. Wenezuela to nie jest po prostu kraj, to jest gigantyczna, zardzewiała stacja benzynowa, która pod spodem ma trzysta trzy miliardy baryłek ropy. To są największe udokumentowane rezerwy na tej planecie. Arabowie mogą im co najwyżej podawać ręczniki w szatni, ale to nie wszystko. Trump wyciągnął z szafy stary, zakurzony termin doktryna Monroe. Przypudrował go swoim ego i nazwał doktryną Donroe. O co w tym chodzi? W skrócie, Ameryka Łacińska to nasze podwórko, nasze zabawki i nasze surowce, a jak się komuś nie podoba, to Delta Force już grzeje silniki. Trump twierdzi, że odzyskuje aktywa skradzione przez socjalistów. To tak jakbyś po dwudziestu latach wpadł do byłej żony, wyniósł jej telewizor i powiedział, to mój talent go kupił, ty go tylko używałaś siłą. Ale ropa to dopiero początek tej listy zakupów. Pod wenezuelską ziemią leży gaz ziemny, złoto, żelazo i to, co tygryski lubią najbardziej, lit i metale ziem rzadkich. Czymś trzeba przecież napędzać te wasze elektryczne hulajnogi i smartfony, na których sprawdzacie, ile znowu straciliście na kryptonie. Bez litu nie ma nowoczesnej gospodarki, a U S A właśnie położyły łapę na jednym z największych magazynów tych skarbów. Słuchajcie tego. Niektórzy mądrzy ludzie, nawet tacy jak premier Węgier Viktor Orban, zauważyli, że po przejęciu Wenezueli Stany Zjednoczone mogą kontrolować od czterdziestu do pięćdziesięciu procent światowych rezerw ropy. Rozumiecie to? Połowa soku z dinozaurów na świecie pod jednym dowództwem. To zmienia zasady gry bardziej niż V A R w polskiej ekstraklasie.
A teraz najważniejszy punkt programu – petrodolar. To jest to magiczne słowo, przez które dyktatorzy kończą marnie. System jest prosty. Jak chcesz kupić ropę, musisz mieć dolar. To sprawia, że zielony papier jest najważniejszą walutą świata, bo każdy go potrzebuje, żeby mu auto nie stanęło na środku autostrady. Każdy, kto próbował fikać dolarowi, jak goście w Iraku czy Libii, nagle dziwnym trafem dowiadywał się, że w jego kraju brakuje demokracji i trzeba mu ją dowieść na skrzydłach F trzydzieści pięć. Sekretarz stanu Marco Rubio już jasno powiedział nowej ekipie w Caracas. Chcecie kasy? To zrywajcie z Iranem, Hezbollahem, Chinami i Rosją. To jest geopolityczny szantaż w najczystszej postaci. U S A używają blokady naftowej jako dźwigni, żeby wyczyścić region z wpływów konkurencji. Więc podsumowując ten segment, narkotyki to bajeczka dla mas, żeby Trump mógł wyglądać jak szeryf z westernu. W rzeczywistości to wielki skok na sejf z surowcami strategicznymi. U S A właśnie kupiły sobie abonament na bycie globalnym supermocarstwem na kolejne dekady, a my, mali giełdowi gracze, musimy teraz wiedzieć, do którego dystrybutora się podpiąć, żeby nam trochę tego hajsu skapnęło na buty. Dobra, wiemy już, po co tam weszli. Teraz czas na mięso. Co się stało na giełdzie, kiedy pierwsze bomby, to znaczy paczki z demokracją, spadły na Caracas? Chcecie usłyszeć, jak spółki rafineryjne zrobiły sobie z giełdy prywatny plac zabaw? Dobra, odstawcie melisę, bo teraz wjeżdżamy w temat, który sprawia, że każdemu rasowemu inwestorowi rośnie tętno. Kiedy komandosi jeszcze przecierali gogle z kurzu, Caracas, giełda w Nowym Jorku zareagowała tak, ktoś wstrzyknął jej litr czystej kofeiny prosto w tętnicę. To nie był zwykły wzrost, to był giełdowy orgazm, przy którym Sylwester Polsatem to stypa w domu pogrzebowym. Segment trzeci, giełdowy orgazm, czyli rafineryjne Eldorado. Słuchajcie tego, bo liczby nie kłamią, a te są piękniejsze niż twoja stara, gdy mówi, że obiad jest gotowy. piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku indeks Dow Jones Industrial Average wywalił bezpieczniki i osiągnął rekordowy poziom czterdziestu ośmiu tysięcy dziewięciuset siedemdziesięciu siedmiu punktów. To jest wzrost o jeden i dwie dziesiąte procent w jeden dzień. Sektor energetyczny w indeksie S i P pięćset wystrzelił o dwa i siedem dziesiątych procent. Inwestorzy rzucili się na akcje z taką furią, jakby to były ostatnie parówki na promocji w Biedronce. Ale dlaczego akurat teraz? Przecież ropa z Wenezueli jeszcze nawet nie drgnęła w rurach. Chodzi o to, co rynek dyskontuje, czyli o to, na co te wszystkie rekiny z Wall Street liczą. A liczą na to, że wujek Sam udrożni kurek z najgorszym, najbrudniejszym, ale i najbardziej dochodowym syfem na świecie – ciężką ropą. I tu wchodzą nasi dzisiejsi bohaterowie, rafinerie. Słuchajcie, wenezuelska ropa to nie jest lekka oliwka do masażu, którą możecie sobie wlać do Passata. To jest gęsta, czarna melasa, która bez odpowiedniej obróbki nadaje się co najwyżej do smarowania chleba w piekle. Tylko kilka firm na świecie potrafi to ugotować tak, żeby wyszedł z tego zysk. Valero Energy, notowane jako N Y S E F L O, stało się królem polowania. Ich akcje urosły o dziewięć i dwie dziesiąte procent, a w handlu przedsesyjnym dobijały nawet do dziesięciu i sześciu dziesiątych procent. Dlaczego? Bo oni mają rafinerie na Zatoce Meksykańskiej, które są ustawione pod ten wenezuelski szlam jak mało kto. Mogą przerobić dodatkowe trzysta tysięcy do czterystu tysięcy baryłek dziennie. Nawet Michael Burry, ten gość od The Big Short, który widzi kryzysy tam, gdzie inni widzą tęczę, kupował te akcje już lata temu. Wiedział skubany, co się święci, ale to nie koniec. Marathon Petroleum, czyli M T S E M P C, odnotowało wzrost o jedenaście procent. Ich rafineria Garyville w Luizjanie to jest potwór, który może połknąć od dwudziestu do trzydziestu procent każdego transportu, który przypłynie z Caracas. Produkują z tego olej napędowy i asfalt, na którym pewnie kiedyś Trump zbuduje kolejny mur. A co z mniejszymi graczami? P B F Energy, ci to dopiero polecieli, szesnaście procent wzrostu w obrocie przedsesyjnym. To jest taki skok, że nie jeden trader musiał wymieniać fotel, bo nie wytrzymał ciśnienia. Phillips sześćdziesiąt sześć też nie próżnował, rosnąc o pięć do sześciu procent. No i oczywiście nasz stary znajomy Chevron, czyli N H S E C Fikes. Ci kolesie to są najwięksi cwaniacy w branży. Kiedy wszyscy inni uciekali z Wenezueli z płaczem, Chevron został. Grali w długą grę, uśmiechali się do Maduro, pili z nim kawę i teraz spijają śmietankę. Odpowiadają za dwadzieścia pięć procent obecnej produkcji w Wenezueli, eksportując około sto czterdzieści tysięcy baryłek dziennie. Ich akcje urosły o pięć do siedmiu procent, a w piku sesji były nawet jedenaście procent na plusie. To jest modelowy przykład tego, że cierpliwość na giełdzie popłaca, albo po prostu dobrze jest mieć przyjaciół w Pentagonie. Słuchajcie, to co widzimy, to wielka rotacja kapitału. Inwestorzy wyciągają kasę z nudnych obligacji i wsadzają ją tam, gdzie czuć zapach spalin i grubego hajsu. U S A właśnie stało się, przynajmniej w oczach giełdy, supermocarstwem naftowym, które nie musi się już nikogo prosić o zniżkę na stacji. Tylko pamiętajcie, to, co szybko rośnie, potrafi też szybko spaść. Jeśli te wszystkie obietnice Trumpa o taniości okażą się tak realne, jak twoje postanowienia noworoczne. Ale na razie, na razie jest impreza. Leje się szampan, rafinerie liczą kasę, której jeszcze nawet nie wyprodukowały. Skoro już nacieszyliście oczy tymi zielonymi słupkami na rafineriach, to czas zejść na ziemię, a konkretnie głęboko pod ziemię, tam gdzie płynie to czarne, gęste błoto. Myślicie, że jak Trump złapał Maduro za wąsy, to ropa sama zacznie tryskać z kranów w Teksasie? No to mam dla was nowinę. Infrastruktura w Wenezueli jest obecnie w takim stanie, że polskie drogi po zimie w latach dziewięćdziesiątych to przy tym niemiecka autostrada. Segment czwarty, mózgi i mięśnie. Kto posprząta ten wenezuelski syf? Słuchajcie, wenezuelski przemysł naftowy to obecnie jeden wielki, rdzewiejący skansen. Większość rur ma ponad pięćdziesiąt lat, rafinerie działają na dwadzieścia procent mocy, a rurociągi są tak przeżarte, że ropa, która tam jest korozyjna jak kwas z obcego, po prostu zjada metal. Żeby to wszystko ruszyło i żeby Wenezuela wróciła do poziomu trzech milionów baryłek dziennie, trzeba tam wpompować. Uwaga, trzymajcie się portfeli, ponad sto miliardów dolarów w ciągu najbliższych dziesięciu lat. I tu wchodzą nasi dzisiejsi superbohaterowie w kaskach umazanych smarem. Firmy od usług naftowych, czyli tak zwany sektor Oilfield Services. To oni będą doić ten budżet, zanim jakakolwiek kropla paliwa trafi do waszego Passata. Zacznijmy od firmy Halliburton, notowanej jako H A L. To są, moi drodzy, mięśnie tej operacji. Ich akcje urosły o siedem do ośmiu procent zaraz po tym, jak Delta Force skończyło sprzątać pałac. Dlaczego? Bo Halliburton to tacy giełdowi karkowie. Mają sprzęt wiertniczy, wiedzą, jak naprawić stare, zapchane szyby i jak wycisnąć ciężką ropę z piachu w pasie Orinoco. Jeśli trzeba coś przewiercić, przykręcić albo wyremontować siłą, dzwonisz do nich. Inwestorzy wiedzą, że bez ich maszyn wenezuelska ropa zostanie tam, gdzie jest, w czarnej dupie. Ale same mięśnie to za mało, bo wenezuelska ropa to nie jest lekki soczek, to jest extra heavy crude, gęsta jak melasa w grudniu. Żeby wiedzieć, gdzie w ogóle wbić wiertło i jak to pompować, żeby nie zatkać wszystkiego po pięciu minutach, potrzebujesz mózgu. I tu wchodzi S L B, dawniej znane jako Schlumberger. Ich akcje skoczyły o około dziewięć procent. Oni dostarczają technologię, mapowanie podpowierzchniowe i te wszystkie skomplikowane czary mary, dzięki którym wiadomo, co się dzieje kilometr pod ziemią. Jak to ujął jeden z mądrych raportów, S L B daje mózg, a Halliburton daje bicepsy. Idealne małżeństwo, za które zapłacicie wy, czyli podatnicy i inwestorzy. Mamy też Baker Hughes, czyli B K R. Oni też urosli o siedem do ośmiu procent. Dlaczego? Bo mają historię w Wenezueli. Kiedyś tam byli, potem uciekli przed sankcjami, a teraz pewnie już pakują walizki, żeby wrócić na stare śmieci. Każdy, kto ma pojęcie o tym, jak naprawić zardzewiałą turbinę albo rurociąg, jest teraz w cenie wyższej niż bitcoin na górce. Słuchajcie, analitycy z Morningstar i innych mądrych instytucji mówią jasno. Odbudowa Wenezueli to będzie największy plac budowy w historii sektora energetycznego. Mówimy o naprawie sieci elektrycznych, które zasilają pola naftowe i modernizacji rurociągów za co najmniej osiem miliardów dolarów na dzień dobry. To jest Eldorado dla firm serwisowych. One nie ryzykują tak bardzo jak producenci, one biorą kasę za każdą godzinę pracy, niezależnie od tego, czy ropa tryska, czy tylko kapie. Więc jeśli myślicie, że to koniec giełdowych emocji, to jesteście w błędzie. To dopiero początek wielkiego remontu, na którym te firmy zarobią krocie, O ile partyzanci nie zaczną im psuć zabawek. Ale o tym, kto dostarcza zabawki do pilnowania tego interesu, opowiem wam w kolejnym segmencie. No i co, pacyfiści od siedmiu boleści? Myśleliście, że ropę odzyskamy, wysyłając Maduro kartki z życzeniami i wegańskie burgery? No to mam dla was nowinę. Demokracja ma swoją cenę, a w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ta cena jest wyrażona w cenie jednej rakiety Patriot. Zapnijcie pasy, bo wjeżdżamy w sektor, w którym zapach prochu miesza się z zapachem grubego szmalu. Segment piąty. Zapach prochu i gruby hajs, zbrojeniówka na sterydach. Słuchajcie, interwencja w Wenezueli to dla przemysłu obronnego był taki prezent, jakbyś dostał kod na nielimitowaną kasę w Simsach. Kiedy tylko świat zobaczył te sto pięćdziesiąt samolotów nad Caracas, inwestorzy przypomnieli sobie starą prawdę. Nic tak nie nakręca wzrostów jak dobra, staroświecka demonstracja siły. Zacznijmy od absolutnego króla tego cyrku, Lockheed Martin, czyli nasze kochane L M T. Ci kolesie to nie jest zwykła firma, to jest bankomat na gąsienicach. Ich akcje po akcji w Caracas i ogłoszeniu planów Trumpa wystrzeliły o siedem procent w handlu po sesji. Dlaczego? Bo Lockheed właśnie ogłosił, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dostarczył rekordowe sto dziewięćdziesiąt jeden sztuk myśliwców F trzydzieści pięć. To jest tempo pięć razy szybsze niż jakakolwiek inna maszyna na świecie. Mało? No to trzymajcie się. Podpisali umowę, żeby potroić produkcję rakiet Patriot, czyli tych P A C trzy, z sześciuset sztuk do dwóch tysięcy rocznie. Rozumiecie? Oni będą drukować te rakiety szybciej niż ty drukujesz memy w pracy. Ale to nie wszystko, bo Trump postanowił zagrać w grę pod tytułem Dream Military, czyli wojsko marzeń. Zaproponował budżet obronny na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy w wysokości, uwaga, półtora biliona dolarów. Tak, dobrze słyszycie, półtora biliona. To jest wzrost o pięćdziesiąt procent. Trump stwierdził, że dzięki cłom, którymi doi inne kraje, może sobie pozwolić na zbudowanie armii, przy której Avengersi wyglądają jak grupa rekonstrukcyjna z Ciechocinka. A co z nowoczesnością? Tutaj błysnął Northrop Grumman, czyli N O C. Ich akcje urosły o cztery procent, bo operacja w Wenezueli była wielkim debiutem ich nowej zabawki, jednorazowych dronów atakujących. To jest przyszłość wojny. Wysyłasz chmarę tanich dronów, które robią boom, a ty siedzisz z kawą i liczysz zyski. General Dynamics też nie płakał, rosnąc o cztery i sześć dziesiątych procent. I teraz najlepsze, Europa też postanowiła podpiąć się pod ten kurek z kasą. Niemiecki Rheinmetall skoczył o siedem i trzy dziesiąte procent, brytyjski B A E Systems o cztery i pół procent, a włoskie Leonardo o sześć procent. Inwestorzy zrozumieli, że skoro wujek Sam zaczął porządkować swoje podwórko siłą, to każdy na świecie nagle poczuje potrzebę kupienia sobie paru nowych czołgów i systemów obronnych. Był tylko jeden moment grozy. Trump w swoim stylu zaczął rzucać piorunami w kierunku gigantów takich jak Raytheon, krzycząc, że koniec z masywnymi dywidendami i skupem akcji własnych kosztem inwestycji w fabryki. Akcje na chwilę zanurkowały, ale jak tylko padła kwota półtora biliona dolarów budżetu, to strach minął szybciej niż kac po Sylwestrze. Bo wiecie, możecie zakazać dywidend, ale jak rzucacie na stół taką górę kasy na nowe kontrakty, to i tak każdy chce być przy tym stole. Podsumowując, wchodzimy w erę twardej siły. Inwestowanie w zbrojeniówkę w dwa tysiące dwudziestym szóstym to już nie jest tylko opcja, to jest fundament dla każdego, kto nie boi się zarabiać na tym, że świat staje się coraz bardziej wybuchowy. No i co? Nagrzaliście się na te zyski jak szczerbaty na suchary? Myśleliście, że jak Trump przybił Maduro piątkę kajdankami, to cena paliwa na Orlenie spadnie do dwóch złotych, a wy będziecie tankować swoje Passaty czystą wenezuelską krwią? No to czas na zimny prysznic, moje drogie giełdowe pelikany. Sówka wyleje wam teraz na łby kubeł, pomyj prosto z pękniętej rury Caracas. Segment szósty. Rzeczywistość Skrzeczy, rury ze złomu i partyzanci w dżungli. Słuchajcie, bo to jest moment, w którym oddzielamy rekiny od planktonu. Wenezuela to obecnie największe na świecie muzeum techniki, w którym nic nie działa. Infrastruktura naftowa jest w stanie tak agonalnym, że gdyby była człowiekiem, to ksiądz by już kończył trzecią rundę ostatniego namaszczenia. Większość instalacji ma ponad pięćdziesiąt lat. Według amerykańskiej agencji E I A sama naprawa rurociągów, żeby to w ogóle przestało przeciekać, wymaga ośmiu miliardów dolarów na dzień dobry. Wycieki ropy zdarzają się tam niemal codziennie. To nie jest przemysł, to jest ekologiczna rzeźnia. A teraz trzymajcie się portfeli, bo wchodzimy w liczby, które sprawią, że wasze debety na kontach wydadzą się drobnymi na waciki. Żeby utrzymać wydobycie na marnym poziomie jednego miliona stu tysięcy baryłek dziennie przez kolejne piętnaście lat, trzeba władować pięćdziesiąt trzy miliardy dolarów. Ale Trump chce powrotu do czasów świetności trzech milionów baryłek. Wiecie, ile to kosztuje? sto osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów i co najmniej dekadę roboty. To nie jest sprint, to jest ultramaraton przez bagno z kulą u nogi. I tu pojawia się największy żart – rentowność. Według mądrych głów z Rystad Energy, żeby te nowe projekty w ogóle miały sens, ropa musiałaby kosztować około osiemdziesiąt dolarów za baryłkę. A ile kosztuje teraz w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku? W T I lata w okolicach pięćdziesięciu siedmiu dolarów. Rozumiecie? Przy tej cenie pompowanie ropy w Wenezueli ma tyle samo sensu ekonomicznego, co otwieranie solarium na Saharze. Teksas czy Gujana mają próg rentowności na poziomie trzydziestu pięciu do czterdziestu ośmiu dolarów. Wenezuela przy nich to po prostu drogi, zardzewiały kaprys. Ale czekajcie, bo najlepsze dopiero przed nami. Uroczy sąsiedzi. Myślicie, że Chiny, Rosja i Iran po prostu wzruszą ramionami i powiedzą: och, Donaldzie, gratulujemy, bierz tę ropę? No wolne żarty. Chiny mają tam wpompowane miliardy, a Wenezuela jest im winna jeszcze dwanaście miliardów zielonych. Rosja wykorzystywała ten kraj jako swój lotniskowiec na podwórku U S A. Teraz spodziewajcie się trwałej kampanii sabotażu. Cyberataki, dezinformacja i przypadkowe wybuchy na rurociągach to będzie nowa codzienność. A jak już mowa o wybuchach, to zapraszam do dżungli. Wenezuela to nie jest pustynia, gdzie widać wroga z dziesięciu kilometrów. To jest teren, który przypomina góry Afganistanu, połączone z dżunglą Wietnamu. Tam w krzakach czają się grupy takie jak I L N czy niedobitki F A R C. Oni już tam są, wydobywają nielegalnie złoto i koltan i na pewno nie ucieszą się na widok amerykańskich inżynierów z Halliburtona. Jak to ujął profesor Robert Pay, problem tutaj to powstanie, terroryzm i partyzanci. Powodzenia w pilnowaniu rury, która ma tysiąc kilometrów i biegnie przez środek lasu, gdzie każdy liść może do ciebie strzelić. I na koniec wisienka na tym torcie z błota, ropa korozyjna. To nie jest metafora, ta ropa dosłownie zjada metal. Jeśli nie wpompujesz setek miliardów w nowoczesną technologię, to te nowe rury za pięć lat będą wyglądać jak ser szwajcarski. Więc zanim postawicie wszystko na jedną kartę, pamiętajcie, Wenezuela to obecnie gigantyczna pułapka finansowa. To czarna dziura, która wciąga miliardy i wypluwa głównie problemy geopolityczne. Trump może sobie ogłaszać zwycięstwo, ale dla inwestora to jest pole minowe, po którym trzeba stąpać ostrożniej niż po kacu po weselu szwagra. No i dotarliśmy do brzegu. Moje giełdowe rozbitki, skoro już wiecie, że Wenezuela to zardzewiały sejf pełny błota, którego pilnują partyzanci z granatnikami, to pewnie pytacie: Sówko, to w co ja mam wsadzić te moje ciężko uciułane pięć stów, żeby nie obudzić się z ręką w nocniku? Spokojnie, odstawcie ten tani bimber. Wasza pierzasta wyrocznia przygotowała dla was plan bitwy, który oddziela prawdziwych rekinów od leszczy, co to myślą, że giełda to darmowa kasa za nic. Pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna, ja jestem tylko Sówką, a wy odpowiadacie za swoje błędy sami. Segment siódmy. Strategia, nie bądź frajerem. Słuchajcie, w tym wenezuelskim burdelu nie wolno grać wa-bank. Jak wpakujecie tam więcej niż pięć do dziesięciu procent swojego portfela, to jesteście większymi optymistami niż polscy kibice przed każdym mundialem. Dzielimy nasze zabawki na trzy koszyki. Tier pierwszy, betonowe pewniaki, najbezpieczniejsze zakłady, to są firmy, które zarobią nawet wtedy, gdy w Caracas spadnie deszcz żab. Chevron, C V X, król Podwórka. Oni tam byli, są i będą. Grają w długą grę, mają układy i wiedzą, gdzie są zakopane klucze do rafinerii. To jest inwestycja dla tych, co lubią spać spokojnie. Valero Energy, W L O. Pamiętacie Michaela Burry'ego? On trzyma tę akcję nie bez powodu. To największa rafineria na Zatoce Meksykańskiej. Jak tylko ta ciężka wenezuelska melasa zacznie płynąć, oni będą ją przerabiać na złoto. Lockheed Martin, L M T. Bo niezależnie od tego, czy ropa popłynie, czy nie, Trump właśnie obiecał im budżet w wysokości półtora biliona dolarów. Wojna i zbrojenia to jedyny biznes, który nigdy nie bankrutuje. Tier drugi, ryzykowni fachowcy, średnie ryzyko, wysoki potencjał. Tu wchodzicie, jeśli wierzycie, że te zardzewiałe rury da się pospawać. Halliburton, H A L I S L B. Mózgi i mięśnie. To są firmy łopaty i kilof. Zarobią miliardy na samym remoncie tego skansenu, ale musicie mieć cierpliwość. To nie jest rajd na tydzień, to jest maraton na lata. Marathon Petroleum, M P C, ich rafinerie są idealnie ustawione pod ten syf z Caracas. Jak wszystko pójdzie dobrze, ich marże wystrzelą wyżej niż twoje ciśnienie po wizycie u teściowej. Tier trzeci, giełdowy hazard, wysokie ryzyko, możecie zostać z niczym. Dla tych, co lubią adrenalinę i nie boją się jeść tynku przez miesiąc. ConocoPhillips, C O P. Czekają na odzyskanie dwunastu miliardów dolarów długu. Jak dostaną kasę, jesteście bogaci. Jak nowy rząd powie, nie mamy i co nam zrobicie, wracacie do pracy w Żabce. P B F Energy. Mała firma, wielka ekspozycja. Jak wenezuelska ropa zaleje rynek, oni polecą na księżyc albo spłoną w atmosferze. Co musisz obserwować, żeby nie zginąć? Moi drodzy, trzymajcie rękę na pulsie. Kluczowe daty to dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wtedy Trump spotyka się z szefami gigantów naftowych. Jak stamtąd wyjdą uśmiechnięci, to znaczy, że deal jest klepnięty. Obserwujcie też Delcy Rodriguez. Czy ta nowa tymczasowa prezydent będzie grzeczną dziewczynką Waszyngtonu, czy zacznie fikać jak Maduro? I najważniejsze, patrzcie na cenę ropy. Jeśli spadnie poniżej pięćdziesięciu dolarów za baryłkę, to cała ta wenezuelska impreza ma tyle sensu, co kupowanie lodu Eskimosom. A na wszelki wypadek miejcie trochę złota, bitcoina, bo jak Rosja, Chiny i Iran zaczną sabotaż na pełną skalę, to jedynym safe haven będzie wasza piwnica i zapas konserw. No, to by było na tyle z wenezuelskiego frontu. Mam nadzieję, że wasze mózgi parują bardziej niż rafineria w Garyville. Teraz idźcie i podejmujcie decyzje, za które nie będziecie mnie przeklinać pod moim drzewem. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.